Siemano widzowie, dzisiaj Was zapraszamy na Match Attax Extra z 2023-2024. Udało mi się dorwać Red Hot Heroes. Mam do tego jeszcze Ice, to otworzymy sobie w następnym odcinku. Nie było to łatwe, ale znaleźliśmy dwie puszeczki. Mamy Red Hot i Ice Cool Finisher. Ale to otworzymy sobie następnym razem. Dzisiaj tą. Do tego otworzymy sobie jeszcze jakiegoś paczuszki, busterki, nie wiem, zobaczymy, co wylosujemy. Zagramy sobie mecz między czteremi limitkami. No i zobaczymy. Dobra. Kacperek będzie otwierał. Fajna puszeczka. No to zapraszamy Was do odcinka. To taki rozgrzewkowy przed Ligą Europy dzisiejszą. Pokaż. Ciekawe, co tu wypadnie. Co my tu mamy? Nie wiem, co to jest. To są chyba te limitki nasze właśnie, cztery. Tego dwie paczuszki. 66 kart plus 4 ekskluzywne. I to będą ekskluzyw. Czyli mamy Red Hot Limited Edition Gaviego. Bardzo ładna karta. Rodrigo. Tu położymy Sane i Rashforda. Czekajcie, przesuniemy troszkę, żeby było widać cztery karty. O, super teraz. Jeszcze tu przesuniemy to. O. No i zobaczymy, co to tutaj będzie. No to tak. Pierwsza karta, mamy trenera Sarriego. Jedziemy dalej. Piłeczka Champions League. Camposa. Nie wiem, czy dobrze widać. Kogo to ma? Mats Wieffer. Vinicius Junior. Ma troszkę łapiemy ostrości. Ok. Assistance Masters.
Punkt.
O, punkt. Kacper, dzięki, że ty tu jesteś ze mną, bo ja się tutaj zagapiłem. Homberg, Herberg, Homberg, Herberg, nie wiem. <laughs> Mazłori.
Punkt.
No nie, co ja robię dzisiaj? Punkcik Rashforda troszkę odsuniemy. Dobra, Pellegrini, skupmy się teraz. Antonio Cato. Havertz. Hike Havertz. O, skleiła się karta. Uwaga, kto tu jest? Będzie punkt dla Barcelony. Ronaldo Araujo.
Fresenda. Samakan. Battle.
Punkt.
<laughs> Punkt. Kacper, dzięki. Harder.
Punkt.
No nie. Nie skupiam się na tym, co tam się dzieje. Sutao. Dobra. Skupmy się teraz na tym. Gonzales. Rrahmani. Retain. Szoboszlai. Piłka Champions League konferencji. Mamy punkt Lisandro Martineza. Luka Romero. No coś tu jest nie tak. Na razie odsuniemy chyba sobie. On próbuje łapać ostrość. O, zobaczymy teraz. Romero. Rafa Silva. Benfica. Henrique. Rafa Leao. Nedur. Teremi. Jeszcze w FC Porto. Oblak. Mario Götze. AC Milanu bramkarz Mike Maignan. Mamy FC Barcelonę Kundelka. I 100 Club Harry Kane też punkcik. No i dobra, Kacperku, otwieraj. Coś tu chyba nie widać naszych kart do końca. O. Mało wypada też Manchesteru i Realu. Xabi Alonso, Leverkusen. Summer. Carlos Baleba. Co jest z tym zoomem? Hojlund mamy. Teric. Moyes. Koopmeiners.
Kokcu. Gasperini, trener. Mike Maignan. Tylko teraz troszkę innej karcie, tamta się świeciła, więc nie wiem, jak się nazywa ta świecąca karta.
Kolorek świecący.
Simons, Walsh, FC Barcelona, punkcik kolejny, jedzie Barcelona. Bonaventura, Fiorentina. Fischer. Nunez. No, złapał zoom, złapał zoom. Kotczap? Bejla Kotczap? Nie wiem, jak to się nazywa, dziwne nazwiska, nie jest niektóre. Arbizalaga, Arbiza... O Boże, szkoda języka sobie łamać, przepraszam was, ale niektórych nazwisk naprawdę jest ciężko.
Punkt.
Real. <laughs> Faktycznie. Chońćko. Gross. Mamy Florian Wirtz. Leverkusen. Patrzcie, mamy Ronaldo w shieldzie. O, super. Stary Ronaldo, Nazario w shieldzie. Ekstra.
Mamy już dwóch Ronaldo.
No. Sobie go położymy tutaj. Niech się prezentuje. Patrzcie, kogo mamy. Lamine Yamal. Barcelona, kolejny punkt. Di Marco. Konate. Rice. Gnabry. Punkcik. Czyli walczy tak naprawdę tylko Barcelona z Bayernem dzisiaj. Lukemba.
Kolorek.
Mitoma. Taylor. Jeliot. Gorecka. Punkcik. I tu jakaś karta, patrzcie, jaka rysa idzie przez środek karty. Nuneza, jakby była złamana. Nie wiem, czy to widać na kamerze. No ale w shieldzie fajnie świeci. No dobra. Czyli mamy, jak to wygląda. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, no to jak jest 5 do 5, no to robimy dogrywkę. No to Kacperek, wybieraj paczuchę. Dwie paczuchy wybieraj. O. Bierz coś tam z środka, z wierzchu. Dobra, mamy dwie paczuchy. Otwieraj, zobaczymy dogrywka.
To wywalamy. Mamy Doku, Jeremy Doku, Paqueta, Matchball Champions League. Mamy Salaha, Horon, mamy Prowers, czego on tam się zwie, nie wiem. Balotelli. No łap Balotelli ostrość. Jest Guardiola. Pep Guardiola. Schlager. No coś mam odwróconego. Enkietiach. Nie wiem, Eddie Ekitiach. Nie wiem. <laughs> Coś odwróconego. Zostawimy sobie na koniec. No bo mamy Teremiego. I co to jest? No i to jest, proszę Państwa, De Vrij. No to Kacper, dawaj drugą paczuchę. Lecimy. Póki nie wygra ktoś. Zabieramy. O! Czyli Harry Kane strzela od razu gola. Ale patrzcie, goni. De Jong też strzela. Finał. Eddie Howe. Politano. Tete. Znowu ten sam Bella Kothap. Tuchel.
Punkt.
Dzięki, Kacper. <laughs> Pereira. Stefano Pioli. Kokców. Heritage. No i Glow. Czyli dzisiaj, proszę, jak widać, wygrał Bayern Monachium, czyli Sane. A najlepsza karta, która wypadła według mnie, to jest Ronaldo Nazario. Super karta. Stary, uczciwy Ronaldo. Dziękuję za ten odcinek. Zapraszam do kolejnego. Jutro będziemy otwierać drugą puszeczkę, czyli Ice. Zobaczymy, co będzie. Trzymajcie się. Hej, do zobaczenia.
Cześć.